Jeżeli chodzi o, o, o Chrzanów. Otóż, proszę Państwa, dotychczas było tak. W dwa tysiące dwunastym roku, zgodnie z zawartym porozumieniem, Jaworzno płaciło za obsługę trasy trzysta i trzysta dziewiętnaście milion dziewięćset tysięcy złotych. Chrzanów trzysta trzydzieści dwa tysiące złotych. Łącznie to kosztowało dwa miliony dwieście trzydzieści dwa tysiące złotych. Patrząc na to, jak, jak przebiegają te linie, ile w Chrzanowie, ile, ile w mieście, to my utrzymywaliśmy czterdzieści dwa procent kosztów funkcjonowania linii trzysta i trzysta dziewiętnaście, w tym także na terenie Chrzanowa, a finansowaliśmy w stu procentach koszty funkcjonowania linii na terenie Jaworzna. Chrzanów, Chrzanów wyłącznie współfinansował te linie na swoim terenie. Na rok dwa tysiące trzynasty zaproponowaliśmy system polegający na finansowaniu przez każdą ze stron porozumienia w stu procentach kosztów funkcjonowania na swoim terenie. Taki system rozliczeń funkcjonuje od lat wśród większości organizatorów komunikacji zbiorowej, na przykład w K Z K G O P oraz w samym Z K K M Chrzanów. Czyli zgodnie ze złożoną przez M Z D M propozycją Jaworzno utrzymywałoby linię trzysta i trzysta dziewiętnaście w takich proporcjach na dwa miliony trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jaworzno płaciłoby milion siedemset, a Chrzanów płaciłby sześćset siedemdziesiąt tysięcy. Chrzanów na tą propozycję odpowiedział, że w ogóle nie jest zainteresowany, już niczym nie jest zainteresowany i nie będzie współfinansował e, tych linii komunikacyjnych. Ja nie do końca rozumiem, dlaczego my mielibyśmy również utrzymywać e, komunikację miejską w Chrzanowie. E, oczywiście e, wystąpimy do Chrzanowa e, z, z pytaniami, jak sobie wyobrażają funkcjonowanie komunikacji miejskiej pomiędzy Jaworznem a Chrzanowem. Dodam do tego jeszcze, że zgodnie z uregulowaniem, na mocy którego dzisiaj P K M świadczy usługi na rzecz komunikacji miejskiej, my nie możemy finansować w taki sposób obsługi komunikacyjnej do Chrzanowa, że my będziemy ponosić w stu procentach koszty. Dowiemy się, jakie zamiary ma Chrzanów. Jeżeli się okaże na przykład, że wprowadzi nowe połączenia komunikacyjne, na przykład do granic Jaworzna, to my się oczywiście dostosujemy i będziemy ewentualnie komunikować na przykład to tak, żeby można się było przesiąść. Myślę też, że rozwiązaniem alternatywnym jest to, że umożliwimy większej ilości busów, które uzupełniają komunikację zbiorową świadczoną przez miasto, świadczenie tych usług komunikacyjnych na trasie Chrzanów-Jaworzno. Poprosiłem o to, żeby dokonać takiego wyliczenia, Ilu mieszkańców Jaworzna to dotyczy? Teraz w jakich proporcjach korzystamy? Ile na trasie Chrzanów, Jaworzno, Jaworzno, Chrzanów korzysta z tej, z tej, z tej usługi Jaworznian, a ilu mieszkańców Chrzanowa? I teraz będziemy widzieli, jakie, to, jakie są te proporcje. Jeżeli się okaże, że na przykład sto procent Jaworznian jeździ do Chrzanowa i z Chrzanowa jeździ sto procent mieszkańców, a Chrzanowianie nie jeżdżą, no to może i zasadne byłoby zwiększenie tej proporcji, ale jeżeli chodzi, jeżeli będzie tak, że jakaś część Chrzanowian też jeździ, to nie bardzo ja mam powód do tego, żeby dopłacać do, do komunikacji miejskiej Chrzanowa w stu procentach. I dla mnie jest to dość logiczne.